Skala Legend! Newage H64 Lincoln Trailbreaker. Jest to propozycja dla tych, co nie byli szczególnie zainteresowani figurką od Magic Square'a, czy jej podróbką od Mechfun Toysa. Był to dość dobry, choć stary już projekt i lekko odstawał od obecnych możliwości technicznych. Newage oferuje kompletnie nowy mold, co jednak charakteryzuje te figurki to materiały, jakość oraz malowanie, które moim zdaniem są najlepsze na rynku w figurkach tej skali, co niestety przekłada się również i na cenę. Dla klientów firma oferuje sporą liczbę akcesoriów, to zawsze jest na plus, mimo to z negatywów, jakie mnie irytują, to sposób wydania rekolorów tej figurki. Otóż figurka ma niepomalowane boczne okna, żeby dopasować go do kreskówkowego wyglądu, jak również niestety wynika to również z samej transformacji. Ta druga wersja EX, inspirowana zabawką, ma z kolei pomalowane okna, ale nie oferuje głowy inspirowanej kreskówką. Ponadto dla zwolenników alternatywnych wersji kolorystycznych znajdziecie również jeszcze wersję srebrną i niebieską, a transparentna bądź złota to prawdopodobnie jest tylko i wyłącznie kwestia czasu. Wszystko jest dostępne już w preorderach. A co wy o tym sądzicie? Na wasze opinie czekam już w komentarzach.